Hej, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami po raz kolejny na moim kanale. Tym razem podsumowanie miesiąca, czytelnicze podsumowanie miesiąca marca i e, zanim zaczniemy, jestem Wam winna kilka słów wyjaśnień. Jest to pierwsze e, podsumowanie, które wstawiam w tym roku na kanał. W zeszłym roku takie podsumowania pojawiały się regularnie co miesiąc, a w tym roku ani w styczniu, ani w lutym takie podsumowanie się nie pojawiło. To dlatego, że myślałam, że spróbuję trochę innej formy. Myślałam, że te podsumowania przeniosę na Instagram, na rolki albo na posty. I jakoś tak próbowałam poeksperymentować i zupełnie nie byłam zadowolona. Przy podsumowaniu potrzebuję pogadać więcej i to jest jedyna dla mnie <laughs> dogodna forma. Będę dalej wstawiała na Instagramy, na Instagram, przepraszam, takie posty podsumowujące, ale to zupełnie się dla mnie w pełni nie sprawdza, więc taki film nawet sama dla siebie nagrywam i wiem też, że podsumowania to jedne z najbardziej popularnych filmów na YouTubie, więc wróciłam, postanowiłam po prostu z pokorą pochylić głowę i wrócić tutaj do tej formy. I zaczynamy, moi drodzy. Jeśli chodzi o marzec, to mam tutaj pewien stosik. Dwie, chyba jedne z najlepszych książek, jakie przeczytałam w tym miesiącu. Dwa tytuły od jednej autorki, od Barbary Wysoczańskiej, Siła kobiet oraz Narzeczona nazisty. Siłę kobiet przeczytałam w, e, jako pierwszą, e, natomiast czytałam na odwrót, ponieważ to Narzeczona nazisty jest książką debiutancką e, Barbary Wysoczańskiej. E, Siłę kobiet recenzowałam e, dla Was we współpracy z wydawnictwem Filia i wtedy też bardzo, bardzo spodobała mi się ta książka. To jest, to na pewno będzie tytuł, który znajdzie się we wszelkich podsumowaniach, rankingach. Jeśli chodzi o ulubieńców, mamy tutaj dwudziestolecie międzywojenne, Warszawę, e, e, trzy kobiety, z tego co pamiętam była to Ada, Rosalia, Zuzanna. Wszystkie trzy chcą od życia czegoś innego. Dla wszystkich z nich trzech jest jeden problem, czyli dyskryminacja e, przez to, że są kobietami i, i dyskryminacja odczuwalna na każdej możliwej drodze. Autorka tutaj e, naświetliła wiele, wiele niesprawiedliwości, które gdzieś tam dzielą kobiety oraz mężczyzny, dzieliły wtedy. E, natomiast no wiemy, <laughs> dużo rzeczy się nie zmieniło. Jest tutaj też, no to są czasy, gdy, gdy, formowała się, gdy formowało się państwo narodowe, czasy Romana Dmowskiego. Był tutaj świetny research historyczny i trzy kobiety, trzy kobiety walczące o zupełnie inne rzeczy, a wszystkie te trzy kobiety połączone są tutaj przez jedną postać męską, przez Ignacego Lubowickiego. Był bratem dla, dla kolejnej kochankiem, a, a dla trzeciej był mężem. Bardzo ciekawa powieść. Na moim kanale jest pełna recenzja. Ja zostawiłam jej pięć gwiazdek i muszę powiedzieć, że Chyba coraz bardziej odchodzę w moich preferencjach w taką właśnie literaturę obyczajową, ponieważ czytałam też dużo książek ala młodzieżowych w tym roku, które jeszcze pod koniec roku robiły na mnie ogromne wrażenie, ale jakoś tak zaczęłam powoli chyba odpływać już od, od brzegów literatury młodzieżowej. Jeśli wiecie, o co mi chodzi, dalej będę ją czytać, ponieważ e, ja przede wszystkim interesuję się literaturą młodzieżową i tym, jak różne trudne sprawy są w nich przedstawione tak, by edukować młodzież, i to mnie naprawdę interesuje, ale tak dla czystej literackiej rozrywki i roz, roz, rozpłynięcia się w powieści, to, to już to z tego, to, to potrzebuję już takich historii. No i zostawa, zostając przy, zostając przy Barbarze Wysoczańskiej, Narzeczona nazisty, tutaj byłam mniej zachwycona, ale też książka ma u mnie bardzo wysokie noty. Tutaj bardzo zawiodłam się przez to, że był prolog, w prologu um, był koniec książki. Taki zabieg, który jest dość popularny, czyli na samym początku książki dowiedzieliśmy się tego, co finalnie wydarzyło się, jak potoczyły się finalnie losy głównej bohaterki. Na szczęście tutaj nie ma takiej sytuacji, że w tym prologu autorka odkryła karty w stu procentach, ale naprawdę to trochę ujęło mi w procesie tłumaczenia. Niektóre wiedzie- rzeczy wiedziałam, jak się potoczyły i bardzo, bardzo mi to nie odpowiadało. Książka jest o, dosłownie o tytułowej narzeczonej nazisty Hania, dziewczyna około dwudziestego roku życia, która w trzydziestym ósmym roku zakochuje się w Johanie, który ówcześnie jest, jest już członkiem chyba partii N S D A P, mieszka w Monachium, wiadomo, Monachium, mekka nazistów Hitlera. No i przez splot różnych życiowych wydarzeń plus zakochania się ta Hania ląduje właśnie w Monachium w trzydziestym ósmym roku jako narzeczona nazisty. I oczywiście to jest wszystko, co mogę Wam wspomnieć. Jeśli chodzi o same losy Hani i Johana, nie do końca byłam nimi poruszona. Troszeczkę zbyt prostym romansem mi to tutaj e, tak nie za-, zalatywało, to bardzo złe słowo. Nie, nie, nie porwała mnie historia Johana oraz e, Hani. Natomiast bardzo dobrze czytało mi się tę książkę znowu przez fajny research historyczny i przede wszystkim bardzo ciekawą perspektywę, bo tak jak wspominałam, trzy czwarte książki to jest rok trzydziesty ósmy z, i, i Monachium, gdy Hania znajduje się w Monachium i tam mamy to, co nastroje, morale w Niemczech tuż przed wojną. Bardzo, bardzo podobały mi się te dwie książki i naprawdę mm, ja powiedziałam takie zdanie, że Siła kobiet to jest książka, nad którą marzył mi się by patronat i, mm, i to podtrzymuję i na pewno będę trzymała czujne oko, jeśli chodzi o, o kolejne książki Barbary Wysoczańskiej i To jest naprawdę dla mnie kawał świetnej literatury obyczajowej. Ok, i następna książka, którą przeczytałam w tym miesiącu, to Zaczarowany Zamek Sophie Anderson. Jest to trzecia książka autorki, którą miałam ogromną przyjemność poznać. Zwróćcie uwagę, jak przepięknie jest ta historia wydana. Ona ma ilustrację. Ten tytułowy Zaczarowany Zamek jest ogromną drewnianą budowlą powstałą bez ani jednego gwoździa, e, która e, zamieszkiwana jest przez pokolenia kolejnej rodziny, wcześniej królewskiej, teraz już nie. I e, tak jak mówię, jedna rodzina przez kilka pokoleń e, i e, mieszkańcy, których poznajemy, gdy zaczynamy czytać tę książkę, do tej pory e, nie znają wszystkich e, zakamarków tego zamku. Ten zamek ma jakieś kopuły, e, nieznane są drogi do tych kopuł. Bardzo ciekawy koncept, jeśli chodzi o samą budowlę. A co bardzo ciekawe, książka to um, wizja autorki na kontynuację poem, po, poematu Aleksandra Puszkina Rusłan i Ludmiła. I jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, to na moim kanale znajduje się film Kwadrans z książką, w którym bardzo szczegółowo zrecenzowałam dla Was tę historię. I kolejna książka, którą chcę Wam pokazać, to będzie kolejna książka, która dla mnie będzie biła wszelkie rekordy w tym roku, jeśli chodzi o ulubieńców. Książka, która ma zaledwie, moi drodzy, już Wam mówię, książka, która ma zaledwie sto siedemdziesiąt sześć stron. Mowa tutaj o Wronach, literatura czeska. Książka absolutnie fenomenalna. Mogliście już o niej słyszeć nie raz, nie dwa, ponieważ to jest tytuł, o którym jest naprawdę głośno. Mam wersję papierową, o którą ponoć jest dość trudno, ale słyszałam, że na przykład na Bonito możecie ją dostać bez problemu. Jest również wersja audio dostępna na pewno na Storytel i na Empik Go, nie wiem czy na innych platformach. I od razu mówię, że ja tę książkę polecam słuchać, ponieważ mamy tutaj podwójny ładunek emocjonalny. I właśnie a propos tego ładunku emocjonalnego, to um, stosunek tego, ile jest tu emocji, do tego, jak cienka jest ta książka, jest y, po prostu nie, nie, trudno mi powiedzieć, y, jak bardzo nie spodziewałam się odczuć tylu emocji y, po lekturze, która ma zaledwie dwieście stron. Podczas tej książki na pewno, ja pamiętam, że słuchając tej historii miałam normalnie palpitację serca i myślałam, miałam takie myśli, no nie, no przecież to się wydarzy, przecież to jest niemożliwe, no przecież jak, gdzie, kiedy. A książka jest o rodzinie, o rodzinie, w której dzieje się źle, w której są dwie córki, jest, jest Baśka i jest Kasieńka. I niestety jest to książka o bardzo przykrej sytuacji, w której Jedno z rodzeństwa, jedno dziecko jest kochane bardziej niż to drugie, bez żadnego konkretnego powodu. Po prostu rodzic sobie z tym nawet nie radzi, rodzic tego zupełnie nie dostrzega. Jemu się wydaje, że to drugie dziecko jest po prostu jakoś nastawione przeciwko niej, chodzi tutaj o mamę. I chciałabym powiedzieć jak najmniej, ponieważ uważam, że każdy musi poznać tę historię sam. Słuchajcie, no zresztą co tutaj więcej mówić, naprawdę mało treści. Końcówka zostawia bardzo dużo, bardzo dużo do myślenia u czytelnika. Bardzo serdecznie polecam Wam Wrony. Następnie fenomenalna historia. Słuchajcie, był sobie miś. Dobra, na początku mówiłam, że jednak odpływam ku e, w stronę literatury obyczajowej, ale takie historie zawsze będą u mnie numerem jeden. Był sobie miś, e, czyli e, taka historia, co było przed tym, co było zanim Kubuś Puchatek e, wylądował razem z Krzysiem i całą resztą w stumilowym lesie, a na początku było centrum e, towarowe, dom towarowy Harrods, londyński Harrods, który pięknie jest zilustrowa- zilustrowany tutaj na wewnętrznej wklejce. E, przepięknie wydana książka, słuchajcie, mamy tutaj bardzo gruby papier, przepiękne kolorowe ilustracje, jest to wydanie takie bardzo klasyczne. E, ja jestem absolutnie kupiona. E, tutaj na, na tę książkę składa się kilka opowiadań, um, opowiadania takie um, pod formą rozdziałów, w formie rozdziałów. Czyta się bardzo szybko, naprawdę dla fanów Kubusia Puchatka, dla osób, które zatęskniły jakoś tam za Kubusiem, bardzo, bardzo polecam. Następnie mam tutaj zbiór baśni. To jest wydawnictwo Jaguar. I to nie są baśnie, przepraszam, to są retellingi bardzo popularnych baśni autora Somana Chainani. I co? O tym też opowiadałam Wam na moim kanale. Mamy tutaj dwanaście baśni, na przykład Piękną i Bestię, Małą Syrenkę i tak dalej. No, najba-, naj-, te najbardziej popularne tytuły i to są retellingi, które mają, e, jakby to powiedzieć, tutaj e, bohaterowie bardzo znanych, lubionych baśni mają możliwość zasmakowania trochę świata współczesnego oraz tych najbardziej palących, przykrych problemów świata współczesnego, czyli seksizm, czyli brak tolerancji, wykluczenie, jednostronne postrzeganie piękna i tak dalej, i tak dalej. Oprócz tego jest tutaj też tak, taki dreszczyk, trochę grozy. Naprawdę bardzo fajny zbiór. Moi ulubieńcy to, moi ulubieńcy, jeśli chodzi o te retellingi, to był mój odkurzacz, to Mała Syrenka oraz Czerwony Kapturek. Baśnie są przepięknie ilustrowane i również więcej opowiedziałam Wam na ten temat w jednym z moich reading vlogów. Bardzo polecam, przepięknie wydany zbiór i jest to moim zdaniem taki must read dla wszystkich fanów retellingów klasycznych baśni.
Następna książka, którą tutaj mam, to coś, po co w tym miesiącu sięgnęłam zupełnie spontanicznie. Kristin Harmel, Jeszcze jeden dzień. Chwyciłam po tę książkę spontanicznie, natomiast kupiłam ją też w tym miesiącu, więc nie musiała długo czekać na swoją kolej. Miałam ochotę, gdy, gdy sięgałam po tę książkę, moje kryterium było bardzo proste. Chcę przeczytać coś krótkiego w jeden dzień i właśnie, jak widzicie, tutaj mamy dwieście czternaście stron. Teraz odwracam się, ponieważ chcę Wam powiedzieć, jak Księga Utraconych Imion. Kristin Harmel to autorka książki Księga Utraconych Imion. To jest literatura wojenna, która bardzo, bardzo mi się podobała. I to jest najnowsza książka wydana w Polsce tej autorki. Bardzo ciekawa historia. Pielęgniarka onkologiczna, która zajmuje się onkologiczno-pediatryczną. Mam na myśli, że pracuje w szpitalu onkologicznym dla dzieci. Pewnego dnia no, słyszy zupełnie druzgocącą diagnozę. Pozostało jej zaledwie miesiąc życia. Jej diagnoza to jakiś tam dramatyczny glejak, nawet nie chcę tego powtarzać. <laughs> I w dniu, gdy kobieta słyszy swoją diagnozę, coś się dzieje. My wiemy, co się dzieje, bo jest to nam wyjaśnione, natomiast ja oczywiście nie chcę mówić. I kobieta zaczyna przeżywać jeden i ten sam dzień od początku, tak jak w filmie Dzień Świstaka. I dzięki temu ma czas, by dojść do pewnych wniosków, dojść do wniosków, jakie, tak, jakie rzeczy tak naprawdę powinna załatwić przed, no przed tym, gdy przyjdzie nieuniknione, by zrozumieć parę spraw, po prostu dostaje dodatkowy czas od świata. To jest taka baja dla dorosłych, taka baja dla dorosłych, tak bym powiedziała. I tutaj wiemy dokładnie, co się dzieje i dlaczego ona, wskutek czego ona te dni dostaje, tylko po prostu nie chcę Wam o tym mówić. Związane to jest z pewnym bardzo ciekawym drzewem. Polecam, jeśli lubicie literaturę obyczajową. Dla mnie była jednak trochę za krótka, trochę bym tutaj dopisała, ale no sama chciałam czegoś krótkiego, więc narzekać nie mogę. Następna książka, którą miałam ogromną przyjemność poznać w tym miesiącu, to Nauczycielka z getta polskiej autorki Anety Krasińskiej. Bardzo ciekawa historia, ponieważ tytułowe getto to getto łódzkie, a jak wiemy, najczęściej w literaturze mamy jednak jako tło wydarzeń getto warszawskie. Mamy główną bohaterkę Laurę, która zostaje bardzo zaskoczona przez wojnę. pierwszego września, gdy chce przywitać swoich uczniów, okazuje się, że wybuchła wojna i momentalnie całe jej życie drastycznie się zmienia. Jest to również świeżo upieczona narzeczona, kobieta szczęśliwa, spełniona, no niestety jej życie z dnia na dzień, jej plany, wszystko, wszystko się rozpada i Gdy, gdy dochodzi do tych najbardziej tragicznych wydarzeń, ona stwierdza, że nie jest w stanie żyć bez swojego już męża i, i opuszcza tę bezpieczniejszą część, część miasta dla niego, też dla siebie, bo robi to też dla siebie, i wkracza do getta z własnej woli, odnajduje swojego ukochanego, jego rodzinę i postanawia tam z nimi zostać. Chce też żyć w jakikolwiek sposób normalnie, więc podejmuje się pracy nauczycielki i wyobraźcie sobie, jakie jest to zadanie w getcie pod czujnym okiem brutalnych nazistów. No to jest, to jest zadanie z kosmosu i, i bardzo, bardzo ciekawa jest ta historia. Tutaj mój bardzo poważny zarzut był taki, że ta książka jest zdecydowanie za krótka jak na bardzo poważną tematykę i że miałam takie wrażenie, że strasznie, że została strasznie pochlastana, że dużo, dużo rzeczy w niej brakuje. trzysta stron. Uważam naprawdę, że to jest za mało jak na tak dobrą historię i tutaj też autorka miała dużą dbałość, jeśli chodzi o, wykazała dużą dbałość, jeśli chodzi o research historyczny. Następna książka to chyba najmniej ulubiona, <laughs> jeśli chodzi o ten miesiąc, literatura obyczajowa. Ja Wam mówiłam, że stawiam ostatnio na polskich autorów w kontekście literatury obyczajowej i jak widzicie, troszeczkę jakby idę za, za własnym planem. Wszystko, czego nie zrobiliśmy razem. Główna bohaterka, Róża, wyjeżdża do Londynu z plikiem zdjęć i, i z jakimś planem, którego nikt nie rozumie, rodzice nie wiedzą, po co ona tam jedzie, my wiemy tak po części, ponieważ tutaj fabuła jest bardzo enigmatycznie prowadzona. Wiemy tylko, że gdzieś tam był jakiś Emil, o którym ona cały czas myśli, o którym cały czas mówi. Generalnie, gdy próbujemy poznać bohaterkę, to cały czas dowiadujemy się tylko czegoś na temat Emila i tego, jak ona bardzo tęskni za Emilem, i tutaj mi to wręcz przeszkadzało, ale ta książka ma też bardzo dużo dobrych stron, a przede wszystkim jest to bardzo fajne, wręcz turystyczne przedstawienie Londynu, ponieważ wygląda to w ten sposób, że Laura, przepraszam, Róża, już mi się te aute, aute, bohaterki mylą książkowe, polega to na tym, że Róża ma plik zdjęć, na tych zdjęciach, z tego co się zorientowałam, są takie najpopularniejsze miejsca w Londynie i ona do tych miejsc podróżuje i próbuje odzwierciedlić te same zdjęcia. Na tych zdjęciach jest właśnie ten wspomniany Emil. Dosyć, tu przede wszystkim autorka próbowała być bardzo, bardzo tajemnicza, ale nie wyszło to raczej w formie powieści obyczajowej, ponieważ Klaudia Muniak jest przede wszystkim kojarzona z różnego, z różnych książek typu thriller czy kryminał, a tutaj jakoś tak To połączenie nie do końca mi wyszło. Natomiast no ja zostawiłam finalnie trzy gwiazdki, więc to nie jest tak, że jakoś strasznie Wam nie polecam tej książki, to po prostu w ogóle nie była moja historia i więcej raczej nie, nie sięgnę po książki Klaudii Młyniak, a na pewno nie książki obyczajowe, ale też to była ksi- pierwsza książka tej autorki, jeśli chodzi o literaturę obyczajową. Yy, następnie, to dopiero o tym mówiłam na kanale, yy, trzeci, trzecia część yy, komiksu Heartstopper. Tyle razy już o tym mówiłam, słuchajcie, że chyba nie będziemy tracić czasu antenowego. Teraz na moim kanale w poprzednim filmie trwa rozdanie, w którym możecie zdobyć trzeci tom, więc e, jeśli będziecie oglądać ten film zaraz po jego publikacji, to to rozdanie jeszcze trwa. E, I co, moi drodzy, no naprawdę warto e, zainteresować się tą historią. To już jest trzeci tom. E, pierwsze dwa pojawiły się w zeszłym roku. E, wspaniała historia w formie komiksowej o, młodo- o młodości. No dobra, w sumie też o młodości. Chciałam powiedzieć o miłości w młodości. Dwóch e, młodych mężczyzn zakochuje się w sobie. Jeden z nich jest dopiero na odkrywaniu e, swojej seksualności, wręcz ta jego seksualność go bardzo zaskoczyła. Dopiero gdy poznaje, e, gdy Nick poznaje Charliego, to odkrywa w sobie e, tę swoją seksualność. Charlie już gdzieś tam poniekąd wie, kim jest i jest też wyautowany przed innymi, chociaż nie, nie potoczyło się tak, jak on tego chciał, ale tutaj absolutnie nie będę wchodzić w szczegóły. Bardzo fajna książka, komiks, bardzo fajna historia przedstawiona w formie komiksowej, którą zawsze będę Wam serdecznie polecać. Co my tutaj dalej mamy? Jeszcze mamy trzy książki. E, hmm, kurde, nie wzięłam tej... Proszę, chwila przerwy dla mnie, ponieważ wzięłam z półki nieodpowiednią książkę. E, już chodziło mi tutaj o Elizabeth Strout i wzięłam Williama. Williama jeszcze nie czytałam. E, czytałam w tym miesiącu Mam na imię Lucy. Bardzo ciekawa historia. Kobieta trafia do szpitala na prostą operację wyrostka robaczkowego e, i niestety coś idzie nie tak i e, zostaje ona w szpitalu na dużo dłużej. Zupełnie się tego nie spodziewała. I co dziwne, w szpitalu odwiedza ją jej mama, z którą kobieta tytułowa Lucy nie miała kontaktu praktycznie od kilku dobrych lat, ponieważ kobiety się pokłóciły. Nawet nie tyle co pokłóciły, ale matka nigdy nie zaakceptowała wyborów Lucy jako dorosłej kobiety, nie zaakceptowała mężczyzny, z którym Lucy zdecydowała związać swój los i porzuciła córkę w każdy możliwy sposób, no mentalny, fizyczny, po prostu kobiety nie otrzymywały żadnych kontaktów i dlatego, gdy Lucy się budzi i widzi matkę przy swoim łóżku, to wręcz ma wrażenie, że jest w zaświatach i że coś poszło nie tak wybitnie. Natomiast faktycznie fizycznie jej mama tam jest i mamy tutaj taki, my jako czytelnicy przyglądamy się rozmowom kobiet, przyglądamy się pewnemu procesowi leczenia tych ran z przeszłości. Bardzo ciekawa historia, e, e, który, przy której idzie się naprawdę wyciszyć i bardzo powolna. Jest to literatura piękna e, i mam też drugą część tej historii i zamierzam ją czytać w kwietniu. I są audiobooki, które bardzo serdecznie Wam polecam. Następna książka, którą tutaj mam, to książka, którą zaczęłam czytać w lutym, skończyłam czytać w marcu. Drugi tom, jeśli chodzi o serię Lucindy, Lucindy, dobrze mówię, Riley, Siedem sióstr. Mm, za długo nie mogę, za dużo nie mogę zdradzić, no ponieważ jest to seria, a tutaj pokazuję Wam drugi tom. Y, mm, przeglądam książkę, ponieważ potrzebuję przypomnieć sobie jedno imię. Ok, więc te siedem sióstr to siedem kobiet adoptowanych kiedyś przez, męż- przez mężczyznę, który nazywał się Passalt. I teraz tak, na początku pierwszego tomu Passalt umiera w dość e, dziwnych okolicznościach i jego adoptowane córki już wszystkie po trzydziestce albo zaraz obok trzydziestki zjeżdżają się z całego świata do domu rodzinnego, by go pożegnać. Um, Każdą z tych książek e, zaczynamy dokładnie w tym samym momencie. Wszystkie siedem tomów zaczyna się w momencie właśnie, gdy Passalt umiera i to jest bardzo ciekawe, bo mamy tą jedną, jedną sytuację z siedmiu różnych perspektyw. Um, wszystkie książki polegają, polegają na tym, że Passalt pozostawił dziewczynom jakieś wskazówki na temat ich pochodzenia i w tej książce wyruszamy razem z nimi w podróż, jeśli chodzi o szukanie ich korzeni i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy po prostu literaturę obyczajową. Mamy taką dwuetapową kompozycję szkatułkową, bym powiedziała, bo mamy historię w historii, bo mamy historię danej siostry, która na początku jest nam przedstawiona w czasie współczesnym i z nią również później zaczynamy odkrywać inną historię. Na przykład tutaj było to bardzo ciekawe. Główna bohaterka otrzymała w spadku książkę napisaną i teraz nie pamiętam, jaki to był język, czy to był szwedzki, czy to był fiński. Po, poznajemy trochę jej historię i w pewnym momencie razem z nią zaczynamy czytać tę książkę, którą dostała od swojego ojca. Ona ją zleciła do przekładu i gdy ten przekład przechodzi, to już jest jakaś połowa książki i my tutaj powoli kończymy z poznawać główną bohaterkę, jeśli chodzi o jej współczesną historię i zaczynamy z nią czytać przekład tej książki i rozpoczynamy zupełnie nową, inną historię. Mam nadzieję, że troszeczkę chociaż nakreśliłam Wam, na czym to polega. Ta książka ma swoich e, fanów, jak i mm, osób, które nie są nimi, nie są tymi książkami zachwycone. Ja jestem, e, na pewno podobał mi się bardziej pierwszy tom niż ten tom, ale też e, nie mam większych zarzutów do pierwszego tomu. E, faktycznie było dość przewidywalnie. E, mówię faktycznie, ponieważ e, no, czytałam o takim zarzucie i mogę się z nim zgodzić, ale wiecie co, to jest dla mnie literatura typowa, taki mój comfort read. Ja po prostu czuję się bardzo komfortowo, spokojnie, wyciszam się, dobrze mi czytając te książki i na pewno przeczytam wszystkie siedem i po przeczytaniu pierwszego tomu zdecydowałam się na zakupienie tej serii w tych kolekcjonerskich wydań, wydaniach, ponieważ oczywiście są też takie tradycyjne. I ostatnia książka, o której chciałabym Wam, <laughs> słuchajcie, się nagadałam, opowiedzieć. Drugi tom Vortexu, czy ja wzięłam Dziewczyna, która prześcignęła? Tak, drugi tom e, trylogii Anny Benning. Pierwszy tom Vortex pojawił się w Polsce w zeszłym roku w czerwcu, a w tym roku w marcu pojawiła się druga część, czekamy jeszcze na trzecią. Um, historia fantasy, um, nawet troszeczkę tam, nie, myślę, że tu science fiction nie ma, a może jest, nawet nie wiem. Słuchajcie, dlaczego, skąd ten mój tutaj, skąd moje skołowanie, czy to już fantasy, czy, czy to jeszcze fantasy, czy to już science fiction, bo zupełnie nie czytam takiej literatury i, i Vortex był dla mnie tutaj zupełnym, zupełnym, zupełną odskocznią, gdy sięgnęłam po pierwszy tom. Przede wszystkim to jest to dystopia. <laughs> Jest to dystopijna trylogia. Mamy tutaj świat po wielkiej mutacji, po wielkiej katastrofie, która nazwana jest wielką mutacją. Ta katastrofa miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku i wydarzenia przedstawione na kartach tych książek mają miejsce osiemdziesiąt lat później. Dzieje się dużo. Mamy vorteksy. Vorteksy to są swojego rodzaju tunele czasoprzestrzenne. Mamy splitów, czyli osoby, których D N A zostało zmieszane z, z cząsteczkami żywiołów i nie tylko. Czyli na przykład mamy um, osoby, które zamiast rąk mają gałęzie, zamiast skóry mają mech. Um, mamy nowy rząd, który podobno działa w ten sposób, by wszystkim żyło się dobrze, ale jest to rząd, który popełnia takie same błędy e, jak każdy rząd na świecie, zawsze i wszędzie. I do czego zawsze niestety dąży ludzkość, czyli do jakiejś chorej władzy nad wszystkim. No, jest to bardzo ciekawa rzecz, ponieważ oprócz tej takiej warstwy rozrywkowej, gdzie śledzimy akcję, to też możemy sobie trochę pomyśleć o tym, jak to wszystko funkcjonuje, ale y, chciałabym zachęcić Was do obejrzenia filmu, jeśli interesuje Was więcej. Na kanale jest y, recenzja pierwszego, jak i drugiego tomu, więc tam Was odsyłam. Jeśli o czymś zapomniałam, to musicie mi wybaczyć, ale wydaje mi się, że wspomniałam o wszystkich książkach. I co? I już kolejne wrap-upy pojawią się na pewno. Wspomnę jeszcze raz, no gdzieś tam myślałam, że trochę zaeksperymentuję, że wrap-upy przeniosę na Instagram, ale mi to zupełnie nie wyszło, ja potrzebuję pogadać, a i tak mówiłam bardzo mało, dlatego że o wszystkich tych książkach mówiłam z osobna w filmach, więc mm, po prostu Was tam odsyłam. I co, moi drodzy, i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!